Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Uwaga, Solec, tyłki do góry, ręce klaszczą mocniej!
Razem głośno!
Tam, gdzie patrzysz, stoję ja. W twojej głowie biją się myśli. Gdybyś dał mi jakiś znak, to odpowiem.
Niech twój wzrok dosięga mnie. Twoje serce niechaj płonie, niechaj płonie. Między nami przestrzeń jest.
Uwaga!
Czekam na gest.
Śpiewamy wszyscy razem teraz i dotknij mnie, niech płonę, dotknij mego ciała, dotknij mnie, chcę tego, ło, ło, ło. Raz jeszcze, dotknij mnie na nowo, dotknij w nieskończoność, dotknij mnie, gdy tego chcę. Jak się bawi? Jak się bawi, tak się bawi miasto Solec! Jak się bawi, tak się bawi! Jak się bawi, tak się bawi! Zupełnie pięknie! Zieleń morza w oczach masz, niezgłębione usta twoje. Gdybyś dał mi jakiś znak, to odpowiem. Hej!
Ciebie widzę w moich snach. Wtedy moje serce płonie, serce płonie. Nasze ręce złączy czas.
Uwaga, Solec, chcę was usłyszeć!
Ty i ja.
Wszyscy razem śpiewamy i dotknij mnie, niech płonę, dotknij mego ciała, dotknij mnie, chcę tego, ło, ło, ło. Raz jeszcze, dotknij mnie na nowo, dotknij w nieskończoność, dotknij mnie, gdy tego chcę. Ręce, ręce, ręce! He, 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 a my idziemy do was! Łe. Ręce, ręce, ręce! Ręce, ręce, ręce! Śpiewamy! Dotknij mnie, niech płonę, dotknij mego ciała, Dotknij mnie, chcę tego, ło, ło, ło. Raz jeszcze dotknij mnie na nowo, dotknij nieskończoność, dotknij mnie, gdy tego chcę. I ręce, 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 ręce. Dotknij mnie, niech płonę do... Głośniej! Chcę tego, dziewczyny piszczą! Raz jeszcze! Mężczyźni jesteście? Dotknij nieskończoność, dotknij mnie, gdy tego chcę. Raz jeszcze dotknij mnie. Będzie nam miło spotkać się z wami na chwileczkę po koncercie, ponieważ już za chwilę lecimy na kolejny koncert. W klubie mamy do przejechania 4 godziny, dlatego jeśli z kimś nie wymienimy kilku słów, pięknie przepraszamy. Byliście najcudowniejszą publicznością na całym świecie. A teraz podnieście swoje ręce raz jeszcze. Dotknij, dotknij mnie, chcę tego. Podnieście raz jeszcze ręce! Raz jeszcze! Grał dla was Mariusz, wielkie brawa! Dotknij! Tańczył dla was Sławek! Tańczyła dla was Ada! Ręce, ręce, ręce! Dotknij! Ja jestem Elwira Mejk i cieszę się pięknie, że mogłam być razem z wami, ale ręce! Klap, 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 klap! Kłaniam się nisko, bądźcie zdrowi, szczęśliwi i bogaci! Cześć! Dzięki, papa!